Kalisz był miastem granicznym Królestwa Polskiego i znajdował się nieopodal granicy z Pruską Wielkopolską. Kiedy 1 sierpnia 1914 roku Niemcy wypowiedziały wojnę Rosji i zarządziły powszechną mobilizację, Kalisz stał się jednym z pierwszych celów ataku. Już 2 dni później wkroczyli do niego niemieccy żołnierze. Bez rozlewu krwi zajęli pozbawione obrony miasto i na początku nic nie zapowiadało dramatycznego obrotu wydarzeń. Wieczorem 3 sierpnia miał miejsce incydent, który zdecydował o przebiegu następnych kilkunastu dni. W nie do końca ustalonych do dziś okolicznościach na terenie miasta padł strzał, a niemieccy żołnierze wpadli w popłoch w obawie przed grożącymi im rzekomo uzbrojonymi mieszkańcami miasta. W ciemności rozpoczęła się bezwładna strzelanina, w której zginęło 21 niewinnych i nieuzbrojonych kaliszan oraz 6 niemieckich żołnierzy, a 32 zostało mocno rannych. Komendant Preusker stwierdził, że to ludność cywilna zdradziecko strzelała do wojska. Uznał to za akt zdrady mieszkańców miasta. Z tego więc powodu w dniu 4 sierpnia wydał również trójjęzyczną odezwę do magistru miasta Kalisza, w której wprowadził represje ograniczenia w stosunku do mieszkańców. Zażądał 50 tysięcy rubli kontrybucji, wprowadził godzinę policyjną, zabronił wydawania gazet, groził braniem zakładników i rozstrzeliwaniem co dziesiątego. Zażądał, aby przez całą noc wszystkie okna w domach były oświetlone. Aresztowano również 6 znaczących obywateli miasta i zagrożono ich rozstrzeleniem. Pomimo zastosowania się do żądań Preuskera, represje nie ustały. Aresztowano i rozstrzeliwano mieszkańców nawet na ulicach miasta. Zabierając tych 6 zakładników, Niemcy w późnych godzinach popołudniowych zaczęli wycofywać się z miasta i zajęli stanowiska ogniowe na tzw. Wiatraczym Wzgórzu, rejon obecnej ulicy Podmiejskiej, z którego w godzinach nocnych z ustawionych tam dział ostrzeliwali miasto. Wydawało się, że napięta sytuacja wróci do normy, ale najgorsze miało dopiero nadejść. 7 sierpnia 1914 roku oddział majora Preuskera został wymieniony przez 7. Pułk Piechoty Obrony Krajowej, tak zwany Landwery. Kiedy landwerzyści wkroczyli na kaliski rynek główny, w ich kolumnie wybuchła panika. Żołnierze ponownie otworzyli ogień do cywilów. Niemcy następnie ponownie zbombardowali miasto i rozstrzeliwali Polaków napotkanych na ulicach. Przez całą noc trwał ostrzał miasta z ognia artyleryjskiego. 8 sierpnia centrum Kalisza zostało zrabowane przez niemieckich żołnierzy, a ocalałe budowle podpalone, niektóre wręcz doszczętnie. Pierwsze dni wojny światowej okazały się tragiczne dla miasta i jego mieszkańców. Kalisz najpierw ostrzeliwany, potem podpalony przez wojska pruskie, praktycznie wydawało się, że przestał istnieć. W tym obszar średniowiecznego centrum z ratuszem odbudowanym pod koniec XIX wieku oraz część przedmieścia wrocławskiego. Doszczętnie zniszczona została także m.in. ulica Świętego Stanisława, Ulica Garbarska i Grodzka w kierunku kościoła Świętego Mikołaja. Cerkiew pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, plac Świętego Józefa, widok od ulicy Kolegialnej. Ulica Mariańska w kierunku placu Świętego Józefa. Główny Rynek, strona pomiędzy ulicami Świętego Stanisława a Śródmiejską, dawna ulica Wrocławska. Widok w kierunku wylotu ulicy Zamkowej, dawna ulica Warszawska z Głównego Rynku. Główny Rynek, strona pomiędzy ulicami Świętego Stanisława a Śródmiejską, dawna ulica Wrocławska. Fragment ulicy Śródmiejskiej, dawna ulica Wrocławska, w kierunku Śródmieścia. Fragment ulicy Śródmiejskiej, dawna ulica Wrocławska, przed skrzyżowaniem z ulicą Kościuszki. Teatr imienia Wojciecha Bogusławskiego, dawny Teatr Miejski. Ulica Śródmiejska, dawna ulica Wrocławska, widok od Alei Wolności, dawna ulica Aleja Józefiny. Ulica Śródmiejska, dawna ulica Wrocławska, od Mostu Kamiennego w kierunku Rogatki. Ulica Kazimierzowska, dawna ulica Rybna, widok z Mostu Kamiennego. Do podpalania używano słomy, nafty i smoły. Rozstrzeliwania, rabunki mieszkań i sklepów oraz podpalenia całych kwartałów Śródmieścia trwały do 22 sierpnia, kiedy to podpalono ostatni dom mieszkalny przy ulicy Nowoogrodowskiej. W dniu 16 sierpnia spłonął Teatr Miejski. Nie niszczono kościołów oraz budynków użyteczności publicznej, które miały służyć nowej władzy, z wyjątkiem kościoła przy Rogatce, który został trafiony przypadkowym pociskiem. Zbezczeszczona została cerkiew świętego Piotra i Pawła. Spaleniu nie uległa tylko biedna dzielnica żydowska w kwartale ulic Kanonicka, Garbarska, Złota i Nadwodna. Mieszkańcy, których domy nie zostały spalone, zmuszeni zostali do pójścia pod eskortą na dworzec kolejowy. Żołnierze w czasie tego przemarszu bili ich kolbami karabinów, przy pełnej akceptacji pijanych oficerów. Mężczyźni zostali oddzieleni od swoich rodzin, po czym powiązanych załadowano do pociągu i wywieziono do Niemiec. Kobiety i dzieci z podniesionymi rękami pod groźbą rewolwerów wypędzono poza miasto. Część mieszkańców, którym darowano życie, wykorzystywana była do grzebania martwych. Widziano, jak oficerowie i żołnierze grabili bogatsze mieszkania z drogocennych przedmiotów i dzieł sztuki, które następnie wysłano do Niemiec. Bilans strat był okropny. Stan zniszczenia miasta zarejestrowały liczne fotografie, a także pierwsze powojenne plany pomiarowe. Stopień zniszczenia budynków oszacowany na 95% wskazywał, że zburzone Śródmieście praktycznie nie nadawało się do odbudowy. Prawie całość staromiejskiej zabudowy Kalisza legła w gruzach. Znacznie ucierpiała duża część dawnego przedmieścia wrocławskiego oraz inne fragmenty miasta. Ludność, która nie zdążyła, bądź też nie chciała uciekać, została zdziesiątkowana tak, że z prawie 70-tysięcznego miasta pod koniec sierpnia 1914 roku pozostało w nim nieco ponad 5 tysięcy mieszkańców.
Zostali oni bezdomni, bez dachu nad głową, nie mieli gdzie się podziać. Zostali pozbawieni jakiegokolwiek dorobku życia. Stracili wszystko. Wśród kaliskiej ludności cywilnej było co najmniej 250 ofiar śmiertelnych. W odniesieniu zaś do sfery materialnej można powiedzieć, że zniszczeniu w mieście uległo prawie 450 budynków, a łączne straty, zgłoszone jeszcze w czasie trwania wojny, wyceniono na przeszło 33 miliony rubli. Taki precedens nie wydarzył się jeszcze do tej pory w historii Europy. Mieszkańcy już jesienią 1914 roku rozpoczęli starania o odbudowę, która zakończyła się sukcesem podczas dwudziestolecia międzywojennego. Ludność miasta i architekci całego kraju potraktowali jednak sprawę odbudowy Kalisza, uchodzącego za najstarsze miasto Polski, jako sprawę pierwszorzędną dla polskiej historii i tradycji. Ezechiel Lipszyc, kaliski rabin i jednocześnie członek Rady Miasta, jeździł po całym świecie, m.in. Stany Zjednoczone, i głosił płomienne kazania, by zebrać fundusze na odbudowę miasta. Już w listopadzie 1914 roku powstał w mieście Komitet Odbudowy Kalisza, skupiający w swych szeregach znanych i powszechnie szanowanych kaliszan, którzy zwrócili się o pomoc przy planowaniu odbudowy do Koła Architektów w Warszawie. Rozpisany konkurs na zagospodarowanie przestrzenne Kalisza oraz wykonanie projektów Starego Rynku i Ratusza skupił wokół siebie czołowych polskich architektów. Ich prace uwzględniały konieczność zachowania i częściowego zrekonstruowania przestrzeni staromiejskiej oraz potrzebę poczynienia w niej najniezbędniejszych korekt modernizacyjnych. Koszty odbudowy miasta pokrywane były nie tylko z funduszy własnych jego mieszkańców, ale przede wszystkim z subwencji rządowych i różnorodnych kredytów budowlanych, udzielanych przez Ministerstwo Skarbu i Ministerstwo Robót Publicznych Rzeczpospolitej Polskiej. Odbudowa i rozbudowa miasta trwała przez cały okres międzywojenny, a w dniu 5 kwietnia 1934 roku znacznie powiększono powierzchnię Kalisza. Rocznica zburzenia Kalisza była dobrym momentem, aby stworzyć symbol tamtych dni, ślad naszej pamięci, naszej, czyli tych, którzy tu żyją i pamiętają. Uroczyste otwarcie skweru historycznego Rozmarek z udziałem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego odbyło się 3 sierpnia 2014 roku. Przy ulicy Targowej i Przechodniej powstał skwer Rozmarek, upamiętniający tragiczny dla naszego miasta sierpień 1914 roku. Przestrzeń, jaką stwarza skwer, otwarta, dostępna, otoczona budynkami, została zabudowana elementami symbolicznymi, ale także ilustracyjnymi, które wprowadzają mieszkańców i turystów w klimat miasta sprzed 100 lat. To miejsce na terenie ówczesnej dzielnicy żydowskiej także zostało mocno zniszczone, jak cały Kalisz. Jest to swoisty pomnik tragicznych wydarzeń z sierpnia 1914 roku w środku miasta, pokazujący najtragiczniejsze chwile w postaci autentycznych zdjęć wkomponowanych w gabiony.
Wystawa przy ulicy Śródmiejskiej Feniks 1914-2014 składała się z wieloformatowych fotografii. Zdjęcia, które można było oglądać w różnych punktach miasta, ukazywały katastrofę, jaką dla mieszkańców Kalisza było zburzenie miasta w sierpniu 1914 roku, na początku I wojny światowej. Na Złotym Rogu można było zobaczyć w ramach wystawa Feniks 1914-2014 ekspozycję zatytułowaną Wielkie dzieło odbudowy. Z okazji stulecia zburzenia miasta 2 sierpnia 2014 roku obok gmachu Starostwa Powiatowego w Kaliszu odbyło się wielkie widowisko z wykorzystaniem światła i dźwięku. To smutna rocznica, która nakazuje być wiernym i dochować pamięci o zmarłych, zaginionych, zagubionych w wirze światowej wojny, dochować pamięci o mieście ruin i popiołów. Powstała także drużyna sportowa Fundacja Kaliska Koszykówka Feniks Kalisz, która zajmuje się przede wszystkim szkoleniem dzieci i młodzieży.